Patrzcie, moi kochani, nagrywam moje BMW. Jak to się stało? Jak ja nagrywam moje BMW, jeżeli ja nie jadę nim w środku? Właśnie. Tak jest. Moje BMW, ty, bardzo ładnie ten samochód się prezentuje. Powiem wam szczerze, nie jest nowy ze sklepu, bo ma już 14 lat, ale uwierzcie mi, że jak jadę za tym samochodem, to jakbym go nie znał, to bym go kupił. To jest mój samochód. Chcieliście go zobaczyć z zewnątrz. Jutro wrzucę filmik. O kurde, nie uciekaj mi, halo, proszę. Aha. Czekajcie, bo się tu kurde pogubię. Jedna ręka, druga taka. A samochód mi zaczął uciekać. Prosiliście mnie, żeby wrzucić moje samochody z zewnątrz, więc wrzucę wam teraz na szybko taki tutaj filmik mojego samochodu z zewnątrz. Numery rejestracyjne są widoczne, więc jutro wrzucimy coś więcej. Nie jadę tym samochodem, jadę drugim, więc mogę wam go tak pokazać. Ale uwierzcie mi, że jutro postaram się wam wrzucić wszystko o tym samochodzie z zewnątrz, wewnątrz i będziecie wtedy widzieli wszystko jak na dłoni. Kurde, jakbym go nie znał, to bym go kupił, ale jaja. Nie, naprawdę, samochód jest w eleganckim stanie, ładny, równy, bezwypadkowy. Oglądamy jutro, pa.